Witajcie, tu Gronostaj. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować coś, co nazwaliśmy roboczo znakomite. Powstało to już właściwie ponad dwa miesiące temu, jeszcze zanim zniknęliśmy na dłuższą chwilę. Ostatnio wyjaśnialiśmy wam, czemu zniknęliśmy. Ale wtedy nie zdążyliśmy tego opublikować, tak się akurat złożyło. Nazwane to zostało znakomite, ponieważ było to pierwsze słowo, które <laughs> przyszło mi do głowy na określenie tego czegoś. Czym jest znakomite albo czym są znakomite? No, jak widzicie, jesteśmy teraz w czymś na kształt magazynu. Mamy tu jakieś skrzynie, bla bla bla, dużo lawy, dużo cegły neterowej, wszystko jest takie klimatyczne, ma-, sprawia wrażenie lochu. I no, cztery skrzynie, jak ktoś chce, można kraść, ale nic w nich nie ma. Za to zdradzę wam, że w tym magazynie coś jest, tylko trzeba wiedzieć, gdzie tego szukać. Gdzie tego szukać? No tutaj. Wszystko jest idealnie symetryczne, ale tylko z tej strony mamy ukryte dodatkowe coś. Jest to przejście do dalszej części magazynu, gdzie mamy tony diamentów. Bardzo krótki korytarz, w którym znajduje się mechanizm zupełnie ukrywający wejście. Zwróćcie uwagę, że wszystko szybko się zamyka i wraca do stanu początkowego, więc właściwie jest nie do wykrycia, jeśli ktoś nie wie, jak się tam dostać. Wystarczy podejść tutaj i kliknąć prawym przyciskiem. Gotowe. Wszystko działa czasowo i po chwili się zamyka. No to teraz pokażę wam, jak zbudować takie drzwi. Jesteśmy teraz przed ścianą, którą sobie wcześniej przygotowałem i tą ścianę przerobimy właśnie na takie przejście. Tu jest cegła, dookoła jest stosunkowo równo, piach, nic ciekawego. No dobrze, co nam będzie potrzebne? Na pewno, jak przy każdym mechanizmie, będziemy potrzebować redstone'a. Pochodnie redstone'owe, proszek oraz repeatery. Będą potrzebne dwa rodzaje pistonów, klejące i zwykłe. Będzie potrzeba cegły neterowej, płotków, schodków dla dekoracji i skrzyń, żeby to wszystko ładnie wyglądało, żeby sprawiało wrażenie takiego właśnie magazynu. Można użyć dowolnych innych materiałów, z których mamy schodki i płotków drewnianych, jednak chodzi o to, że lawa, której użyłem, jest dosyć niebezpieczna i różne materiały by się od niej mogły zapalać. Akurat te materiały są bezpieczne. Jeśli użyjemy wody, no to można korzystać właściwie ze wszystkiego, ale z wodą jest ten problem, że jest przezroczysta, więc nie za bardzo się nadaje. Cały mechanizm wykorzystuje ten trik, że jeśli mamy lawę I ta lawa się nam leje. Proszę. O, ho, ho. No nie o to nam do końca chodziło. Dobrze. Powiedzmy, że tak miało być. Chodzi o to, że można klikać przez lawę. Jeśli tutaj podejdę i kliknę tam, prawym, to udało mi się postawić ten klocek i gdybym chciał, mogę go też teraz rozbić. Nie ma klocka. I tą własność lawy można wykorzystać również do tego, aby przesuwać dźwignię czy naciskać przyciski. I tak to właśnie działa. Po drugiej stronie lewego strumienia lawy w oryginalnym mechanizmie jest przycisk i wciśnięcie tego przycisku powoduje czasowe otwarcie drzwi. Jest on też dostępny z drugiej strony od wewnątrz, aby dało się z pomieszczenia wyjść, co jest dosyć istotne, prawda? Dobrze. Z lawą zawsze były problemy. Tak. Wróćmy tutaj. Chciałbym nie tylko pokazać wam, jak to wybudować, ale też abyście zapamiętali parę sztuczek z redstone'em. Będę więc y, mówił często o podstawach, właściwie takich bardziej zaawansowanych podstawach, cokolwiek to znaczy, mm, tych mechanizmów, które będę budował. W oryginale sam, sam taki łuk z lawą, to nie jest łuk, ale nie wiem czemu z tym mi się to kojarzy, wyglądałby tak. Tu będą płotki, ale to później. Tu musimy mieć dla bezpieczeństwa ścianę, tu musimy mieć... Yy... Musimy? Właściwie nie musimy. Tak. Proszę, tutaj pięknie to samo. I koniecznie dziury, aby ta lawa się nam prawidłowo zachowywała. Aby nie rozlała się jak popadnie, tylko tak jak chcemy. Dobrze. I tu będzie później nasz korytarz. No, na razie postawię tu filar, żeby było wiadomo, o co chodzi. E, wiadro lawy będzie gdzieś tu. Wylewamy tutaj. Tutaj zatykamy, czego ja nie zrobiłem, przez co dziwnie się to zachowuje. Dobrze. Uczcie się na cudzych błędach. Już to kiedyś przerabialiśmy. Dobrze. I płoteczki.
Znakomicie. Właśnie, kluczowe słowo, znakomicie. Tak to wygląda od góry. Można to czymś zatkać dla bezpieczeństwa, byle nie drewnem albo wełną, albo czymś takim. Drewna, drewno pali się dosyć ciężko w porównaniu z wełną. Wełna płonie, no, bez ograniczeń właściwie. No i teraz przejdźmy do samego mechanizmu. Mechanizm działa tak. Ten klocek nam nie przeszkadza, bo możemy pod nim przejść, wystarczy dwa metry wysokości. Ten klocek będzie chował się w dół. Ten natomiast będzie wciągany o metr do tyłu i podnoszony razem z pistonem, który go wciągał do góry. I w ten sposób wszystko wyrówna się nam do tej wysokości. Zrobi się nam przejście wysokie na dwa metry. W sam raz. Usuńmy to, usuńmy to, bo potrzebujemy tutaj przejść. Tu będziemy mieć ładną podłogę z cegły. Tak. Lawa jest mało bezpieczna, więc na razie ją usunę poprzez zatkanie źródełek. Dobrze. No to teraz tak, tu dla estetyki jeszcze cegła. Dobrze. Zacznijmy od tego, że ten piston, który ma tutaj chować klocka, musi być wstawiony tyle poniżej i na nim kładziemy cegłę. Teraz tutaj mm, usuwamy to. Tu będzie ten klocek, o którym mówiłem, że będzie nad głową. Piston będzie tu, tu. To są pistony klejące wszystko, zwracam uwagę. I jeszcze jeden tu, ale ten już nie zwrócony w dół, tylko zwrócony w kierunku do nas. I tu jeszcze jedna cegła. Dobrze, wygląda na to, że póki co wszystko jest ok. Teraz tak. W momencie, kiedy to przejście się otworzy, chcielibyśmy usunąć lawę dla bezpieczeństwa, aby ktoś przechodząc nie wszedł właśnie w tą lawę, nie zapalił się. Do usuwania lawy na pewno nie możemy dotknąć źródełek, aby wylała się nam z powrotem. Ta lawa, która będzie tu i tu, zniknie dosyć szybko i zresztą ona nie jest groźna, jeśli coś nam tu będzie sterczało. Więc do usuwania lawy tu i tu wstawimy pistony. Zwykłe pistony, nie klejące. Czemu dwa? Dlatego, że jeśli pojawiłby się tylko jeden tutaj, no to dalej można wpaść w tą lawę, bo piston jest wtedy tu. A gdyby pojawił się tylko jeden tutaj, to lawa z góry wyleje się nam do przodu na płotek i rozleje w całym pomieszczeniu. Dobrze, dwa pistony wstawiamy w ten sposób, patrzące się na nas. Ten się nie patrzył na nas. Dobrze, tak. I teraz przejdźmy na drugą stronę, zobaczmy, co tu mamy. Tu chcemy wstawić sobie tę skrzynię.
Mm, skrzynia, proszę. Tak samo tu robi się nam ciemno, więc machnę może troszkę glowstone'a. Pyk. Pyk, niech się stanie światłość. Oczywiście jest to tylko taka prowizorka, aby coś nam tu nie przyszło i nas nie zjadło. Dobrze. Przejdźmy na drugą stronę. Mamy skrzynię, które musimy z tej strony zatkać, aby nie prześwitywała nam druga strona. To wszystko musi być ładnie zamaskowane. Skrzynia w tej chwili się nam nie otwiera, bo nie ma klocka, bo nad nią jest klocek i potrzebne by było powietrze, jednak można wykorzystać trik. Klocki przezroczyste będą pozwalały na otwieranie się skrzyni, a schodki od tyłu wyglądają dokładnie identycznie jak zwykłe klocki, więc usuwamy te bloki tutaj. O, panowie Endermanowie już kradną. I wstawiamy od tyłu schodki. Zobaczymy, jak to wyszło. Nie widać w ogóle, że to schodki, są tylko różnice w świetle, ale to można naprawić. A skrzynia ładnie się otwiera. Podobnie ta. Co warczysz? O, nasi zieleni przyjaciele. Dobrze, trzymajmy się od nich z daleka. Gdybym któregoś palnął ręką, mogłoby być nieciekawie. No to teraz tak. Jak zasilić te dwa pistony? Najprostszym sposobem będzie wykorzystanie triku z repeaterem. Jeśli mamy klocek na wysokości dolnego pistona, na tym klocku można postawić repeater. I teraz, jeśli dostarczymy prąd do repeatera, sam repeater zasili ten klocek, ten piston, natomiast prąd dostanie też klocek poniżej, który zasili ten piston. I wysuną się oba. Sprawdzamy. Yy, powiedzmy, że tutaj musi iść kabel, tak czy tak. Wysunęły się oba. Schowały się oba. Działa. Dobrze. Mm. Teraz jak dostarczymy tu zasilanie? Przede wszystkim, mm, gdy całość będzie zasilana, wtedy ten piston będzie wysunięty i przejście będzie zamknięte. Dzień dobry! Nasz kosmaty sześcienny przyjacielu. No posiedź, posiedź. Jak lubisz, to posiedź, ale lepiej jakbyś wyszedł, zanim lawa tu pójdzie. Dobrze. Nie przeszkadzaj sobie. O, tak, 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 tak. Czuj się jak u siebie.
Eee, na czym to skończyłem? Tak, gdy całość jest zasilana, ten piston jest wysunięty i zamyka przejście, a więc te muszą być wsunięte, aby otwierały lawę. Czyli będziemy potrzebowali inwersję. Inwersja polega na tym, że jeśli prąd był, to teraz go nie ma, jeśli go nie było, to teraz jest, krótko mówiąc. Jeśli odetniemy zasilanie, to się schowa, te się wysuną. No więc inwersja. Stawiamy klocek tutaj i na nim z boku czerwoną pochodnię. Ten klocek będzie inwerterem. Jeśli on dostanie prąd, to te pistony nie dostaną prądu. No i to jest ta strona. Teraz dokładnie to samo mirrorujemy sobie z tej strony. Tak, tak, tak i tak. Pistony się nam wysunęły. Ładnie. Lawa się nie leje, nie wpadamy do niej, wszystko jest bezpieczne. Zasady B H P i tak dalej spełnione. Dobrze. E, teraz e, co dalej? Teraz potrzebujemy coś zrobić z tymi pistonami, aby się wysuwały. Zrobimy to tak. Te klocki położymy na nich. Tu położymy redstone'a. I teraz, kiedy ten redstone dostanie zasilanie, zasili klocki pod sobą, a te klocki zasilą te pistony. To jest taki trik z zasilaniem klocków. Bardziej zaawansowana część redstone'a, jednak dosyć łatwa po poję- do pojęcia. Po prostu jeśli na klocku mamy prąd, no to w klocku też mamy prąd. I teraz w momencie, gdybym tutaj dopiął zasilanie, mm, zrobię to powiedzmy tak, pistony się wysuwają, oba, jak widać. Chowam zasilanie, pistony się wsuwają. Jak to zrobić, aby w momencie wysunięcia tych pistonów w dół wysunął się również ten do przodu i domknął przejście? No, możemy zrobić tak, aby zasilić go przez ten klocek, ponieważ nie możemy jawnie doprowadzić prądu, to by dziwnie wyglądało i można byłoby uszkodzić mechanizm niechcący przechodząc. Więc zróbmy tak. Tu położymy sobie klocki w ten sposób i tu położymy repeater. Repeater prześle nam prąd do tego klocka, a ten klocek zasili pistona. Ef, co ja robię? Niżej. Jakoś tak. Mam nadzieję, że się nie rąbnąłem w którymś momencie. Tu będzie szedł kabel. Dobrze. Jeśli yy, ten repeater dostanie prąd, ten klocek dostanie prąd i zasili coś, co będzie tutaj. W momencie wysunięcia tego, tych pistonów, ten, ten piston jest tu, więc będzie zasilany niejawnie przez ten klocek z repeatera. Więc wystarczy dostarczyć tu prąd i w momencie wysunięcia natychmiast to zostanie zasilone. A co się stanie z powrotem? Odłączymy tu prąd, musimy poczekać na wsunięcie się tego pistona i wciągnąć te dwa pistony. Dobrze.
Teraz tak, zróbmy sobie dłuższy kawałek tego tunelu. Nie będzie widać żadnych części, żadnych elementów. Tutaj będziemy musieli wstawić przycisk. Rozbijam dwa klocki i wstawiam przycisk. Zamykamy wszystko, aby nic nie było widać. Teraz przycisk zasila nam ten klocek. To jest ten sam klocek, na nim jest przycisk. Więc z niego też będzie wychodził prąd i możemy to sprawdzić. Tak, mądrze zrobiłem. Dobrze. Świeci się, świeci się, czyli prąd idzie. Prąd idzie, prąd płynie, co prąd robi? Chyba może iść. Nie wiem. Mniejsza o to. No i czego? Idź sobie. Idź sobie. Nie patrz się na mnie. Eee, rozproszył mnie znowu. Jesteś. Dobrze, jakoś tak, tak, tak. To chyba szło. Tu dajemy sobie repeater ustawiony na trzy, aby wszystko ładnie działało. Prąd idzie tędy, tędy, tędy. Co tam się dzieje? Aha, kaktus. Tak, mądre zwierzę. Prawie jak pies. Tu sobie pociągniemy zasilanie. Jeszcze tu będziemy potrzebowali zasilania, jednak żeby ten kabel się nam nie podłączył tu po skosie, tylko tu. Znowu mój zielony przyjaciel. Dobrze, chodź sobie. Żeby ten kabel się nam podłączył tutaj, a nie tutaj, to od góry przyciśniemy go klockiem. Klocek odcina przepływ prądu, odcina kabel, ten idzie jak należy, ten idzie jak należy. Dobrze. Gdzie on tak wędruje? Podoba mu się chyba. Przeszukuję skrzynię, jak nie patrzymy, mówię wam. Dobrze, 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 dobrze. Kuku. Gdzie jest Bobas? Eee. Pff, to jakoś tak. Teraz dołem potrzebujemy puścić kabel. Jak się tu przekopać? Nie, tu, to tu. Tu będzie szedł kabel.
I z tej strony będzie wychodził gdzieś tutaj. Ten kabel łączy nam tą stronę wysuwaną bokiem, spodem. Och, czyżby ktoś płonął? Łączy nam z tą stroną oraz z całym górnym mechanizmem. Teraz jeszcze kwestia dołączenia zasilania tego kabla. On jest dosyć długi, więc trzeba będzie dać repeater na wejściu. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Jakoś tak. Czemu ja tak dzisiaj dobrzam? Nie wiem. Nie wiem, muszę się opanować. Jak będę mówił dobrze, to nie wiem, co będę robił. Będę się bił patelnią po głowie. Po co ja to tu wyprowadziłem? Niedobrze. Znowu ten inteligent od kaktusów. A czego? Palić się idź. Schował się skubaniec. Idź sobie, tak. Dobrze, poszedł. Kurde, powiedziałem dobrze. <clears throat> Nie mam patelni, żeby się bić po głowie. Na czym to skończyłem? E, skończyłem na tym, że tu jest kabel i to będzie zasilanie od wszystkiego. Zobaczmy, czy nie wybuchnie. Coś się stało. Ach, jeszcze dół. No, to dosyć istotne. Akurat dół to najmniejszy problem przy podłączeniu. Kabel będzie szedł tutaj spodem, ale potrzebuję się tu przekopać, żeby widzieć, co się dzieje. Tam jest ten piston. Kabel do niego. Znakomicie. Teraz zamiast dobrze będę mówił znakomicie. Odsuń się. Nie. Tak, tam. Wystarczy. Chcę być w kadrze, widzicie go? Skubany. Osobowość telewizyjna. Yy, mamy zamknięte przejście. Tu leje się nam lawa. Mogę ją od razu puścić właściwie. Czy lawę można puścić? Znowu, Ziomkraft uczy języka polskiego. Chyba można. Nie wiem. Idź sobie! Leje się. Przycisk jeszcze nie działa, więc nie pokażę go w akcji, ale działa pochodnia. Usuwamy pochodnie. Da się przejść, lawa się nie leje, czyli działa. Wypadałoby jeszcze tu zatkać tą dziurę.
To jest ta dziura. I tu jest też taka dziura i jest jeszcze ta z repeaterem, ale jej nie zatkamy. Dobrze. Znakomicie. Niedobrze. Ble, dobrze. E, teraz tak. Tu sobie wezmę troszkę piasku, bo będzie nam potem potrzebny. Wykopię dziurę i w tej dziurze zrobimy cały mechanizm czasowy. To usuniemy. Teraz stąd zrobimy schody w dół i od tego kabla od przycisku. Pamiętacie? To jest od przycisku. Tu będzie potrzebna komórka pamięci, zbudowana w ten sposób i ona będzie pamiętała stan całego mechanizmu. Właściwie to należałoby ją wpuścić głębiej. Oszczędzamy miejsce, kompaktowo, kompaktowo, minimalizm. Jakoś tak, mam nadzieję, że nic się nie zepsuło. Chyba nie. Teraz e, tu damy sobie kabel bezpośrednio. Tu wykopiemy sobie większą dziurę. Repeater ustawiony na maksimum. Te też. I tak aż dotąd. Tu kabel, tu kabel. Zobaczymy, czy działa. Co ten szkielet tam robi? Zamknięte. Naciskam. Otwiera się. Zamyka się. Znakomicie. Exquisite. Idź sobie. Teraz pasuje to jakoś ukryć. No i całość jest idealnie płaska, więc ukryje się bez problemu. Na kablach możecie kłaść piasek i nie będzie spadał, tak samo na repeaterach. Dobrze, do... Co? Jakie dobrze? Co ty mówisz? Tu nie może być tego, bo kabel się utnie. Tu nie może być tego, ale dziś konkretny jestem. Dobrze. Nie! Niedobrze. Znakomicie. Mm. Dobrze. Ech. A się przyczepiła cholera. I to jest nasz tunel. Teraz możemy sobie tutaj walnąć jakieś wspaniałe pomieszczenie z ekstrawaganckim układem skrzyń. Takie na przykład.
Łuk. Ha, dostał. Ja też utknąłem. Ups. Lepiej tu nie wpaść, mówię wam. W razie czego kujcie płotek. I tu jest moja tajna skrzynia, gdzie włożę sznurek i oko pająka. Najcenniejsze rzeczy, jakie mam. Chcąc stąd wyjść, naciskam przycisk i wychodzę. I to chyba wszystko. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mówił Gronostaj, a to był kolejny odcinek Ziomkrafta. Możecie nas również znaleźć na Facebooku, gdzie na bieżąco wstawiamy najświeższe informacje oraz najnowsze odcinki. Dzięki za uwagę, cześć, do zobaczenia.
Sumie Enderman czy przeszkadza w spaniu, dopóki nie jest wrogi?
Chyba nie powinien. Oj, creeper za, za ścianą. I czai się na kogoś.
Oj, tak, na, na Pawła, na Pawła.
Zamknijcie drzwi.
Teraz już nie, to nie na Pawła. Teraz na Pawła.
Teraz na mnie.
No, uciekaj, Krzychu, uciekaj.
Okej, możemy go łupić.